Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mam wam do zaprezentowania odcineczek. I to nie byle jaki, bo założyłem trzeci kanał. Trzeci kanał, tak. Założyłem trzeci kanał na YouTubie. O, dam select. Założyłem trzeci kanał na YouTubie. No i możecie pytać, po co założyłeś trzy kanały na YouTubie? Więc tak, mój kanał gamingowy jakoś tak się zwinął, za dużo tam się nie dzieje, więc postanowiłem założyć sobie trzeci kanał. I trzeci kanał jest prowadzony na razie po angielsku i na niej będę pokazywał, jak robić na przykład właśnie takie easy mieczyki tutaj, jakieś pikselowe. Ogólnie będą to rysunki pikselowe, jak możecie sobie zauważyć, o. Na przykład tutaj robię sobie taki mieczyk, no. I jeżeli kogoś interesowałoby oglądanie sobie takich odcineczków, które będą się pojawiać na bieżąco, oczywiście kanał ten będzie dalej kanałem głównym, więc dalej będzie to pokazywane. No, więc no taki kanalik mam. I od razu moglibyście sobie, jeżeli chcecie oczywiście, założyć konto na stronie Pixilart. To nie jest oczywiście żaden sponsorowany film, tylko tam też mam swój profil, na którym jest o wiele więcej prac, ponieważ mam go dopiero cztery dni. Tu jest naprawdę dużo prac. No, na przykład taka praca naprawdę mi się bardzo podoba. To jest moja praca. Myślę, że naprawdę fajnie wygląda. Ale nie będę tutaj gadał, więc możecie sobie założyć takie konto i sobie mnie znaleźć. Ja mam nick Michal Heflak i mam tutaj awatar z kanału gamingowego. No i tutaj mam właśnie ten film. No i możecie też oczywiście wejść na mój kanał gamingowy, czyli Michał Malagi. Jak sobie wpiszecie tutaj o Michał Malagi. Nazwa jest zmieniona, ale no, no Michał Malagi. No i tutaj właśnie są jakieś takie filmy gamingowe. Więc z dzisiejszego odcinka to byłby koniec. Dzięki, że byliście, że sobie zobaczyliście tutaj ten kanał. Mam nadzieję, że dzisiaj byśmy tak wbili jeszcze czterdzieści subskrypcji. No, bo byłoby fajnie, gdybyśmy czterdzieści subskrypcji wbili. No i niedługo już mam pięćset na głównym kanale, więc ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia i cześć!